W sprawie tego WTV, co ta promocja była dla tych wchodzących za darmo, te 10 punktów, tych 10 wejść. Wiadomo coś?
Ja teraz muszę zapytać głównej szefowej, ponieważ ja mam zaproszenia, ale nie mam podanych nazwisk wszystkich.
Proszę.
Ja muszę wiedzieć, dla kogo ile mogę.
To proszę zapytać, to poczekamy. Pani już z powrotem przyszła, pewnie ma jakieś zaproszenia.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Z forum wędkarskiego zostały wygrane 10 zaproszeń, które tutaj mam i teraz pan otrzymuje jedno. 8 jeszcze czeka na wygranych.
Dziękuję bardzo. Czyli te 8 osób jeszcze prawdopodobnie przyjdzie na te targi.
8 jeszcze dostanie, ponieważ jeden pan już wczoraj przyszedł tutaj z żoną i dostał.
Dziękuję bardzo. Ledwo wejdziemy, możemy już skosztować takich pyszności, jakie nam tutaj pani oferuje.
Wykałaczkę pan ma 3 złote. Dziękuję bardzo. Już panu resztę wydaję, proszę pana.
I dla degustacji tutaj mamy kaszaneczkę, kiełbaseczkę.
Proszę bardzo.
I pewnie to jest szyneczka gotowana.
Proszę. Dziękuję i zapraszam. Pyszne, prawda? Bardzo dobre, wiem, bardzo dobre.
I jak smakuje?
A proszę pan pyta, jak smakuje.
Smakuje pyszne.
Pan wrócił po nas.
Wypisać ankietę, która ma na względzie tutaj informacje o klientach. Dziękuję. Życzę miłego dnia.
Ankieta ma pewnie sprawdzić to, co wędkarze lubią najbardziej. Może pan powiedzieć, na co ta muszka będzie przygotowana?
Oczywiście, na pstrąga. I lipienia w mniejszych rozmiarach.
Przepraszam, możemy poznać ceny tych łódek?
Tak? 1100 zł.
Taka mała łódeczka 1100 zł. Dwuosobowa pewnie jest.
Wie pan, zależy z jakim przeznaczeniem.
Czyli?
Czyli jeżeli jest to turystycznie, no to może pan dwie, trzy osoby. Natomiast do wędkowania zawsze jest sprzęt, wędki, siatka, jakaś, raczej jedna osoba.
A ta łódeczka ta większa?
A ta ma 3,80. Jest to czteroosobowa. Też z przeznaczeniem na turystykę, no to 4, takie są parametry tego. Natomiast jeżeli chodzi o wędkowanie, no to wiadomo, w zależności od ilości sprzętu.
Takie małe jednoosobowe.
O godzinie 11 firma Ascari zaprasza na prezentację nowego modelu łódki
A tu stół podany dla karp. Czyli wszystkie rodzaje, jakie można znaleźć kulek proteinowych na targach. Tutaj można kupić kulki i palet na kilogramy.
Tego halibuta mamy, o którym mówił pan, 10 zł za kilogram. A tutaj na bardzo duże karpie. I bardzo dużo stoisk jest z paletem i z kulkami proteinowymi.
A Marnicy nie macie, nie?
O, proszę. Gazóweczki przyjemnie samo nad wodą. Wędeczki, centralki już przecenione.
Zeszłoroczny model BX. Cena jest
Oraz woblery. Może pan powie, co pan reklamuje?
Wiertareczka do nawiercania właśnie przynęty na karpia. Leciutka.
I ona jest na akumulator czy na baterię?
Baterie, paluszki w środku są.
I na długo wytrzymują takie baterie?
Nie, my jesteśmy firma Grau.
No, 2 dni już tutaj używamy ją i jeszcze chodzi.
A może pan podać cenę?
Cena kosztuje ta wiertareczka 60 zł.
No ja się zastanawiałem nad tą wędeczką i teraz pan stwierdzi, że mi opowie, do czego ona służy i czemu tak jest zbudowana.
Wędka Grauwel Kona Waikiki, przeznaczona do powszechnie nazywanego w Polsce rodzaju wędkowania big game, czyli na wielką rybę. Wędka 100% karbon, bardzo mocna, z przelotkami typu rolkowego, na dole podwójne rolki. Tak.
A dlaczego są te podwójne rolki?
Dla wzmocnienia i ułatwienia prowadzenia żyłki.
A to czy żyłkę jaką się tu stosuje? To czy linkę stalową, czy...
Nie, to jest albo grubą plecionkę, albo bardzo grubą żyłkę się stosuje. Tutaj mamy specjalny uchwyt do podpięcia do pasa. Żyłka stosowana w wędkarstwie oceanicznym oczywiście.
A jakie grubości żyłek się stosuje?
Jedynka, dwójka, no już bardzo grube linki, bo wędka służy do...
Czy na naszych morzach, czyli na Bałtyku się stosuje taką wędkę?
Konkretnie ten model byłby przesadzony na Bałtyk. Mamy wędki o podobnej konstrukcji, bardziej przystosowane do połowów bałtyckich. Lżejsze wędki, na przykład również z rolkowym prowadzeniem, już panu pokazuję.
Ta wędka, o której poprzednio rozmawialiśmy, raczej służy do połowów oceanicznych. Marlin, tuńczyk powyżej 100 kg, rekin i tak dalej. Natomiast wędka, którą w tej chwili pokazuję, Panarea 180, również rolkowe prowadnice, to już jest wędka przystosowana na przykład do połowów w fiordach morskich, w fiordach norweskich z dużych głębokości. Akcja od 20 do 30 lbs-ów. Wędka o długości 1,80 m lub 2,10 m w dwóch rozmiarach, również z możliwością mocowania do pasa, przypięcia się na stanowisku i ciągnięcia dużej ryby. I to już jest wędka w bardzo zresztą przystępnej cenie, jak pan widzi, 235 zł. Dzisiaj cena szczególnie promocyjna na targi. To już jest wędka dość popularna, chętnie kupowana właśnie na fiordy norweskie.
Jedno opakowanie takich kulek kosztuje 67 zł. Czy to jest cena promocyjna na targach, czy ogólnie dostępna?
Ogólna taka cena.
Ogólna. A na targach za ile byśmy mogli wytargać?
No raczej nie będzie żadnej zniżki. To jest za dobry towar, tak powiem.
Czyli, jak to mówią, czarny as wędkarskiego sportu. Brać, kupować, nie narzekać. Wszelkie rodzaje kiełbas, wędzonych i nie tylko. Można znaleźć kiełbasę myśliwską z dziczyzny, z sarny, czyli dla smakoszów zawsze coś się znajdzie. Gadżety też tu znajdziemy wszelkiego rodzaju, jak flagi, koszulki. A mogę powiedzieć, że mnie prawie suszy i pan tutaj zaoferował mi miodóweczki.
Miodoneczka na gorąco, napój regionalny.
A podobno bardzo dobra, więc zaraz skosztujemy.
Przepyszna. Już panu leję.
Znajdziemy tu inne też nazwy wódek.
Proszę bardzo. Miodoneczka na gorąco.
Dziękuję, zaraz skosztujemy.
Znam z życia, nie? I ona w pewnym momencie staje. No wtedy ją tylko pyk. Bo ona jest teraz przełączone radio ma, ona się zapina wtedy ten.
Tutaj pan oferuje łódeczkę z matą. Mówi, że bardzo dobra promocja. Co ta łódeczka posiada w sobie?
A co pan chce w niej?
No czyli GPS, echosonda już jest, czy sama łódka to jest?
No nie, sama łódeczka. Niestety, to by już była za wielka promocja.
Do tej łódki tak, stojak, dwa kije,
I ryby, żeby były na stanowisku.
dwa Shimano i dwie dwudziestki.
I dwa karpie, i dwie dwudziestki <laughs> na macie.
Tutaj możemy każdą kuleczkę dotknąć, sprawdzić i nawet powąchać.
20 kupiłeś? A gdzie kupowałeś?
W tym roku jeszcze nie zaczęliśmy łowić, bo w sumie wszystkie stawy wokół są zamarznięte, ale jak najszybciej zamierzamy, już w sumie po targach możemy od razu jechać.
A już myślałem, że nic nie znajdę dla spławikowców, a tu jednak można znaleźć trochę batów. Nawet jakieś ciekawe. Zaraz je posprawdzamy, potestujemy i dowiemy się, jaka cena. Ceny są podobne, jeżeli chodzi o baty szóstki, czyli 120, 130, 140 zł. Najdroższy bat to jest z tych, około 300 zł. Teraz nie będziemy ich rozwijać i sprawdzać, ale może jeszcze dzisiaj na sam koniec pobawimy się z tym. Oraz coś dla spinningowców, czyli kilka kijów. Tutaj nam pan proponuje zanętę 3 kg 10 zł lub wiaderko 5-kilowe 20 zł.
Dwie duże melasy, 10 zł, promocja targowa.
No jak widzicie, można znaleźć dużo, dużo rzeczy w promocji i dużo ciekawych zapachów i innych rzeczy można. A tak już na sam koniec podsumowując, targi wędkarskie Łowy i Połowy 2013 w Zabrzu to przeważnie oferta dedykowana tylko karpiarzom. Można oczywiście znaleźć tutaj stoiska ze sprzętem dla spławikowców, dla spinningowców oraz dla muszkarzy, ale głównie poświęcony jest karpiarzom. Już idą pierwsi nasi zakupowicze. Kupili dość dużo sprzętu. Można powiedzieć, że ich pochwalić.
Nowy sprzęt zakupiony.